Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Masa wiadomości, od tego zacznę oczywiście, co się dzieje i tak dalej. Na chwilę obecną, kochani, od razu powiem wszystkim, jestem cały czas bez pracy. Może po kolei Wam powiem, co tam się przez ten czas działo, a trochę się działo, a mianowicie 23 jak zjechałem, wróciłem do domu, no i wiadomo, do końca maja byłem na urlopie, tak? Wypowiedzenie z pracy, słuchajcie. No i 10 maja odnowiła mi się taka przypadłość, tam mam takiego, tam wyskakuje mi co jakiś czas taki tam tak zwany czyrak, tak, pod pachą. No i Sebastian świadkiem, trzeci chyba wyjazd, przedostatni, zjeżdżałem, też miałem to cholerstwo, to po prostu no z bólu myślałem, że już jajo zniosę, że tak powiem, przenośni. No i postanowiłem, że zrobię z tym porządek i pojadę do chirurga, żeby to po prostu usunąć. Także 10 maja jak pojechałem najpierw oczywiście do przychodni w Brodnicy, a następnie do chirurga do Torunia, który mi to usunął. Jeszcze się dziwił, że tak późno sam przyjechałem, bo to się troszeczkę tam, nie wiem, rozniosło, czy jak to tam powiedzieć, dobra, już mniejsza o to. Słuchajcie, zostało mi to wycięte. No i tak dostałem zwolnienie, tak, lekarskie, dostałem zwolnienie lekarskie do 15 łącznie, bo byłem jeszcze na kontroli na koniec maja właśnie, pojechałem. No i się okazało, jeszcze tam taka mała gulajka była, no to też to jeszcze poszło podciachnięcie. Mam nawet zdjęcia tego, jak to wyglądało, pocięte i tak dalej, ale oczywiście nie będę tego dodawał, bo to no nie jest zbyt fajny widok, jak możecie się domyśleć. Słuchajcie, no dobra, no i jak to dalej wyglądało? 28 maja, tak, byłem u lekarza i 28 maja wróciłem do domu. Słuchajcie, i wsiadłem na motor, żeby jechać do mamy po tabletki, które miała dla mnie wykupione. No i niestety 28 maja, to jest dokładnie czwartek, wygrzmociłem się na motorze. Tak. Tak jak braciak, tyle że no ja złamałem tutaj, widzicie, lewego kciuka. Starłem kolano, teraz to już mi się tam goi, później Wam pokażę, albo możecie zobaczyć na zdjęciach, jak to kolano wyglądało. Jakby ktoś był ciekawy, od razu powiem tylko, że motor nie ucierpiał, Bogu dzięki. Tam tylko się złamała ta manetka od sprzęgła, pękła, no i stopka ta boczna też się złamała, się urwała, a tak ten bagażnik, który mam z tyłu, Zamocowany za siedzeniem. Po prostu jak ten motor się przewrócił na lewą stronę, przyjął, wiecie, no, że nie poszło po osłonach i tam po silniku i tak dalej, tylko głównie właśnie taka od rączki, od kierownicy, ta boczna taka kulka, co tam jest przykręcona, no to też to się wygięło i to i ten bagażnik to tam przytrzymały ten motor. No także to tak to wygląda. No i niestety na chwilę obecną, do 23 lipca muszę z tym gipsem, z tą szyną taką siedzieć. No tak to niestety wygląda sytuacja. Chwila nieuwagi. Nie będę dokładnie opisywał, jak to było, bo po prostu no nie chcę tutaj, wiecie, żeby ktoś myślał, że może się z czegoś tłumaczę, czy nie. Nie, po prostu Bogu dzięki, że prędkość była wolna. Ja się chwilę tylko zagapiłem, no i po prostu no, nacisnąłem hamulec, a tam był taki sypki piasek i od razu mnie po prostu położyło na lewą stronę. Także tak to wyglądało. Także na chwilę obecną no niestety siedzę w domu. No i słuchajcie, do pracy będę szukał pracy od 1 sierpnia i chcę koniecznie, to znaczy koniecznie, no bardzo, no koniecznie chcę, ale czy się uda, to jest druga sprawa. Chciałbym ruszyć na kierunek na Skandynawię, tak, na Szwecję z jakiejś firmy. Są trzy firmy, które w tamtym kierunku jeżdżą i po prostu tam będę się próbował do tych firm odezwać. Może ktoś z tych firm, kurczę, co jeżdżą na Szwecję, mnie ogląda i jakby miał jakieś, kurczę, miejsce tam na kierowcę, no to chętnie bym się zatrudnił. Kolejna jeszcze sprawa, którą muszę tutaj poruszyć, jak już jestem się do Was odzywam w końcu. Słuchajcie, pytało się dużo osób mnie, czy w tym roku, jak tam, kiedy będę w Giżycku i tak dalej, bo jest zlot maluchów, tak, 10, 11 lipca. <clears throat> Słuchajcie, do Giżycka nie jadę. Nie jadę z tego względu, że po prostu w tym roku no, ceny są kosmiczne za pobyt. No a wiadomo, ja teraz jestem bez pracy. Co za tym idzie, moje środki finansowe są bardzo okrojone. Dlatego po prostu no, w tym roku Giżycko całkowicie odpada. Może na 5 dni podjedziemy właśnie nad morze i to też już naprawdę zaciskając pasa jak się da, żeby coś tam wykorzystać z tego lata.
i z urlopu, co Dorota będzie teraz miała przez tydzień w lipcu. No i właśnie w tym czasie raczej pojedziemy sobie nad morze. No ale mówię, zależy jeszcze, jak to wszystko finansowo będzie wyglądało, bo jest masakra, nie? No. Także tak to wygląda. Także mówię, no ja stoję, dziękuję wszystkim za zdjęcia DAF-a, które wysyłacie. <laughs> Na bieżąco dostaję. Także nawet bez tego, bez GPS-ów <laughs> tam dowiaduję się, gdzie jedzie, co tam, wiecie, no ale tak z jednej strony fajnie, nie? Ale mówię, no dzięki za wszystkie fotki przesłane. Fafika. No i mówię, no tak to wygląda. Tak to wygląda na chwilę obecną. Tak się nawet zastanawiałem nad założeniem jakiejś zrzutki. No i tak to właśnie, kochani, wygląda na chwilę obecną. Mówię, siedzę w domu i się człowiek zastanawia. Rozglądam. Powiem Wam szczerze, że jedna firma, którą tak najbardziej podglądam, której bym chciał jeździć i o której mi kolega właśnie Janusz, pozdrawiam Janusza z Norwegii, Janusz mi tak podpowiedział, to jest firma Janiszewski Transport, tak, z Gdańska. I tam widziałem właśnie, Janusz mówi, że te samochody jeżdżą po Skandynawii, nie? I to nawet tam wysoką Skandynawię robią, tam na samą górę praktycznie Norwegii i tak dalej. No fajnie by było, kurczę, w takiej firmie właśnie pojeździć troszeczkę po tej Skandynawii się jakoś trochę, nie wiem, może i odstresować, tak? Wiadomo, przyjdzie zima, warunki są wtedy tam ciężkie, przychodzą łańcuchy i tak dalej. No nie ma zmiłuj, ale wiadomo, no trzeba robić robotę, ale mówię, kurczę, no trochę odpocząć od tego, od tych niemieckich głupich przepisów, bo jak wiecie, jeszcze ma wejść zakaz korzystania z radia CB w Niemczech. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale Niemcy takie coś mają wprowadzić, że no będzie zabroniona rozmowa przez radio CB w ciężarówce, no paranoja kompletna już się zaczyna robić. Wiadomo, że no nie wiem, jakby to można z dwóch stron na to spojrzeć, tak? I przy telefonie ma się rękę zajętą, no i przy CB, tak, się naciska tą gruszkę, no wiadomo, no ale no umówmy się, CB było od zawsze, odkąd pamiętam, jak ciężarówki jeżdżą, jeszcze tak zwany, o Jezu, jeszcze ten klasyk film Konwój to się nazywało, czy chyba Konwój, tak? Co tam Kaczor był, tak? Zobaczcie, z których lat to amerykański tam film, co tymi ciężarówkami tam śmigają w tym konwoju, z Kaczorem na czele i tam też i CB, wszystko, kurczę, no to ile, mówię, no dawien dawna, tak. No a teraz Niemcy wymyślają sobie, że <clears throat> ma być zakaz radia CB. No mówię, no można sobie tak pogadać i potegować, no ale co. Chciałem iść ogólnie do pracy już teraz z początku jakoś lipca gdzieś się zaciągnąć, no ale mówię, no Wyszło jak wyszło. Teraz z tą łapą i do 23 lipca muszę to jeszcze nosić. Niestety. Co jakiś czas, tak co trzeci dzień odwijam ten bandaż, żeby wiadomo umyć tą łapę. Mam o tyle właśnie dobrze, że nie mam całej łapy tutaj zagipsowanej, tu, tylko tu jest ten bandaż elastyczny, a tu jest ta szyna, nie? O, tutaj. O tyle właśnie dobrze, że można to zdjąć i starać się oczywiście, no starać się. No nie ruszam kciukiem, tak, tylko trzymam go wyprostowanego i tyle co mogę tam tą prawą łapą sobie tą całą rękę tutaj, wiecie, <clears throat> wymyję. Gorzej miał brat, jak miał całe kolano, tak, lewe zagipsowane dookoła, no i wtedy no to kurde jest lipa, nie? <laughs> Wiadomo, że wtedy się człowiek nie umyje. A to swędzi jak cholera, nie? Jak się tak dłuższy czas coś kurde ma tak na skórze. No ale dobra, tak to, kochani, wygląda. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Dziękuję za tak liczne wiadomości. Bardzo dużo osób właśnie się mnie pyta, co się dzieje, czy żyję, czemu nic nie dodaję. No co mam dodawać? No z domu mam dodawać. Mogę Wam jedynie dodać, nie wiem, jaki ogródek zrobiłem na balkonie. Mam i szczypiorek, i rzodkiewkę, i pomidory, i kwiaty, i koperek, i tam jeszcze inne rzeczy sobie na balkonie taki warzywniak zrobiłem. No. <laughs> To tyle. Tak to, kochani, wygląda. A plus jeszcze zrobiłem sobie folię na pomidory. Taką fajną, zamykaną. No ale dobra. Będziecie chcieli, to Wam kiedyś tam pokażę. No. No i tyle mówię, kurczę, odezwę się w końcu do Was. Co u mnie słychać? Pewnie większość z Was myśli, że już gdzieś jeżdżę, no ale właśnie od 23 kwietnia, kochani, nie miałem kontaktu żadnego z ciężarówką. Jakby ktoś chciał zrozumieć na dwojaki sposób. <laughs> Nie, od 23, słuchajcie, kochani, kwietnia nie jeździłem ciężarówką. Czekam cały czas, żeby się teraz z tym ogarnąć. No a druga sprawa właśnie, no kurczę, chciałbym, bardzo bym chciał na tą Szwecję gdzieś się, kurczę, dostać. Jeszcze tak właśnie w tym cyklu, co jeździłem 2 na 2, no by była baja, nie? No ale czas pokaże. Przyjdzie sierpień, od sierpnia nie ma bata, muszę gdzieś iść do pracy, w końcu zacząć pracować, bo jest po prostu wielka lipa. I tak to, kochani, wygląda. No, także cóż, tyle ode mnie. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. No i postaram się tam na Facebooku coś częściej dodawać, chociaż może jakąś fotkę na tym całym tam fanpage'u, tak? Jakąś fotkę czasami ode mnie, co tam się dzieje i tak dalej.
No a mówię, na chwilę obecną muszę siedzieć w domu. Taki kurde smętny ten materiał, ale ci widzowie, którym najbardziej zależało, żeby się dowiedzieć, co tam u mnie słychać, no to się dowiedzą. A reszta wiadomo, pewnie pominie materiał i tak dalej, bo pewnie będzie myślała, że liczyła na to, że materiał wyskoczy jakiś już gdzieś, jak jadę ciężarówką i tak dalej. No niestety nie jadę ciężarówką, siedzę w domu, jestem w domu, że tak powiem, no teraz uwiązany. No, tak to wygląda na chwilę obecną. Dobrze, kochani, także trzymajcie się. Ech, będziecie chcieli jeszcze jakiegoś vloga domowego, dajcie znać. Coś Wam poopowiadam. Może jakieś, nie wiem, weselsze tematy. Ale na chwilę obecną mówię, no z ciężarówki ani z jazdy żadnej samochodem, no materiałów nie będzie. Trzymajcie się, tyle ode mnie. BARTASS się kłaniał. Hej.